Słyszeliście na pewno z tego fragmentu już nieraz kazanie. A wiecie, jak to się fajnie mówi kazania, o których już się, z fragmentów, o których się dużo mówiło. Ale ja chcę spróbować jak najbardziej o tym fragmencie coś powiedzieć. Będzie to wprowadzenie biblijne do tego, o czym chcemy rozmawiać później. A zatem, jeżeli mamy Biblię, możemy otworzyć Ewangelię Mateusza na 28 rozdziale, od wersetu którego? Proszę, Dawid. Nie. Od 16 do 20 zwykle. Od 16 do 20 zwykle, a nawet tak naprawdę 18 i 20 najczęściej od 18 do 20 ludzi interesuje. A zatem Ewangelia Mateusza, 28 rozdział, czytam od 16 do 20 wersetu. A 11 uczniów poszło do Galilei na górę, gdzie im Jezus przykazał. I gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Znany fragment, przynajmniej ta druga jego część. Otóż ten fragment znajduje się w ostatnim kompletnie rozdziale i na samym końcu Ewangelii Mateusza. Mateusz był uczniem Jezusa, był Żydem, który uwierzył w Jezusa Mesjasza i spisał swoją Ewangelię do Żydów przede wszystkim, którzy uwierzyli w Jezusa. I spisał im po to, żeby ich upewnić o tym, kim On jest jako Mesjasz. I Ewangelia Mateusza jak się zaczyna w związku z tym, jak myślicie? Kto pamięta pierwszy werset? Tak, ale pierwszy werset. Ja wiem, że tam jest rodowód. Rodowód Jezusa Chrystusa, syna Abrahama, syna Dawida. Tak? Przepraszam, najpierw jest rodowód Jezusa, syna Dawida, syna Abrahama. Czyli zaczyna się od Jezusa jako Mesjasza i na nim kończy. Czytamy tutaj, że po zmartwychwstaniu Jezus nakazał 11 udać się do Galilei, gdzie rozpoczynał zresztą swoją tam działalność. On tam działał bardzo dużo. I oni przyszli i czytamy, że gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. To sformułowanie pokłon jest dla nas może takie oczywiste, ale w tamtych czasach komu pokłon oddawano? Królowi, komuś najwyższemu Bogu. Nie oddawało się pokłonu pastorowi. Nie oddawało się, bo pastorów wtedy nie było takich. Nie oddawało się pokłonu może nawet swojemu panu, jakiemuś tam, ale królowi, władcy, komuś naprawdę, kto był potężny, oddawało się pokłon. Więc tych 11 po zmartwychwstaniu Jezusa zobaczyli go na górze w Galilei i oddali mu pokłon. W ten sposób uznając jego autorytet. Ale czytamy coś takiego, że niektórzy powątpiewali.
A niektórzy spośród których? Spośród tych 11, bo tam było ich 11. A zatem mamy sytuację, w której z jednej strony oddają mu cześć, a z drugiej niektórzy mają wątpliwość. Powątpiewali w co? Proszę? Powątpiewali, kim on jest. Czy to jest ten sam, czy to duch, nie duch, kto to jest? No bo to był on. Niby ten sam, a jednak już inny. Niby Jezus, którym chodzili ich mistrz, nauczyciel, a jednak no ktoś inny, kto zmartwychwstał. No właśnie. Tu mamy to połączenie, że jakieś wątpliwości, a z drugiej strony szacunek. Co na to Jezus? Jezus na to nie powiedział, no jak możecie, chłopaki. Nic takiego tu nie powiedział. Ale co mówi Jezus do tych, którzy oddali mu pokłon, a niektórzy powątpiewali? Co Jezus mówi do tych, którzy mają nieraz wątpliwości, a z drugiej strony szacunek? To taka mieszanka nasza ludzka. Jezus mówi o sobie. Nie mówi do nich, o nich w tym momencie, mówi o sobie. Co takiego mówi? Że wszelka władza na niebie i na ziemi należy do Niego. Wszelka władza na niebie i na ziemi należy do Niego. W psalmie drugim słyszeliśmy, że przyjdzie ktoś taki, kto będzie miał władzę właśnie, wszelką. I Jezus tu mówi wszelka władza. Jezus za życia potrafił, jaką miał władzę? Potrafił tak, nakarmić, czyli rozmnożyć chleb, sprawić chleb i ryby, że z tych 2 i 5 nagle tłum się mógł najeść. To było ponadnaturalne. Potrafił oczywiście uzdrowić, czyli usunąć chorobę. Potrafił wzbudzić z martwych kogoś, kto leżał martwy. Potrafił wyrzucić demony, miał władzę nad demonami i wyrzucał je na rozkaz, uciekały, wychodziły. Potrafił uciszyć burzę. Władza nad naturalnymi tymi siłami. Potrafił to zrobić. Potrafił chodzić po wodzie. Nawet Piotrowi się troszkę udało ze względu na jego nakaz. Tak, Piotr na pewno by jakby wyszedł, to na jego słowo. Dokładnie. Jezus miał już tą władzę, choć jeszcze nie wydaje się aż taką. No to jest to pytanie o jego ograniczenia. Miał władzę odpuścić grzechy. Mówi, Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczenia grzechów. To był on, ten, który miał władzę. Ale w tym momencie on się pojawia jako on zmartwychwstały i wydaje się w innej jakiejś postaci. Dlaczego? On już z nimi nie chodzi, jak wcześniej. On się nagle pojawia i za chwilę chyba znika.
A z drugiej strony ma ciało. Nie wiemy, jak to się stało, ale tak rzeczywiście taką władzę miał. Oni dlatego się zastanawiają może w sobie, kto to jest. Jak już wtedy pytali, kto to jest, że wiatr jest mu posłuszny. Tu mogą mieć pytanie, to kto to jest? No właśnie, bo nam łatwo dziś, trochę łatwiej powiedzieć, Jezus jest Bogiem. Dla nich, dla Żydów to nie było takie, jeden jest Bóg. To kim On jest? To kim On jest, jak zachowuje się jak Bóg? Dokładnie. Więc oni gdzieś tą wiarę musieli budować. Więc Jezus mówi im o sobie. Wszelka władza na niebie i na ziemi jest moja. Ja jestem Panem, władcą i sędzią. Ja jestem kimś takim. Ja wezwałem was tutaj, ja jestem kimś takim. Sędzią, władcą, Panem nieba i ziemi. Co to znaczy Panem nieba i ziemi? Ziemia, no, jest związana z nami, z tym, co widzimy. Ale niebo, ta przestrzeń tych bytów duchowych, Jezus jest władcą również tej sfery. On jest w pełni Panem, władcą. To mówi do nich, do tych, którzy oddali Mu cześć, a niektórzy powątpiewali. A potem mówi do nich, że na koniec, że będzie z nimi aż do skończenia świata. Co to znaczy? Co to znaczy, że będzie z nimi? Co on podkreślił w ten sposób? Żywą swoją obecność. On nie mówi, kiedyś przyjdę, a teraz, oczywiście zapowiedział, że przyjdzie, ale że teraz to se sami radźcie. On mówi, będę z wami, no jestem obecny, jestem ja. Oczywiście przez Ducha Świętego wiem, że zstąpił Duch Święty i to jest ten sam Duch, jeden Bóg, Duch Święty, który działał w nich, więc, ale Jezus mówi, ja będę z wami osobiście. Mówi im o relacji. On nie mówi o jakimś wyobrażeniu. On mówi, ja będę z wami cały czas. Czyli co to znaczy? Odwróćmy to, że cały czas. Nie będzie momentu, kiedy nie byłoby mnie przy was. Nie ma takiej sekundy, w której ja nie byłbym przy was. Ja cały czas będę z wami, aż do skończenia świata. Będę cały czas. I po drugie, jaka tu jest prawda jeszcze? Że cały czas, aż do skończenia świata. W pełni, aż się wszystko wypełni. Cały czas. To on do nich mówi. Jak długo? Na wieki. Mówi o swojej obecności. Mówi do tych, którzy się oddali mu cześć i się bali. A potem przechodzi, to są dwie części, początek i koniec tej wypowiedzi, a w środku, kiedy powiedział, że dana mu jest wszelka władza na ziemi i na niebie, używa takiego malutkiego słówka, które oczywiście po polsku my znamy pod takim słówkiem więc. Dana mi jest wszelka władza na niebie, na ziemi, więc. O czym mówi słówko więc?
Przyczyna, powód. Najpierw mówi o sobie, potem mówi więc i coś mówi do nich i kończy mówiąc o sobie. Więc chciałbym przez to więc powiedzieć zdanie, które oby nam się dobrze zapamiętało, wbiło w nasze serca. Nigdy, nigdy nie zaczynaj od tego, co masz zrobić, ale zawsze od tego, który zleca zadanie. Nigdy nie zaczynaj od tego, co masz zrobić, ale zawsze od tego, który zleca zadanie. Jezus zaczął od tego, kim jestem. Z tej perspektywy dopiero mieli wyjść i zrobić zadanie. Nigdy nie zaczynaj od zadania. Nigdy nie zaczynaj od samych przykazań bez tego, który ich dał. Nie zaczynaj, nie rób tego, bo to znaczy religijność. To znaczy coś, co ci się, nie wiem nawet czy uda, prawdopodobnie nie. Zgubiłeś tego, który stoi za tym przykazaniem, za tym zadaniem, które ci dał. To jest końcówka Ewangelii. Tam jest zadanie, ale to zadanie zaczyna się od tego, kim jest Jezus. Nigdy nie zaczynaj od tego, co masz zrobić, ale zawsze od tego, który zleca zadanie. I co takiego zleca? Mówi do uczniów, idźcie na cały świat, idźcie tedy, idźcie więc i czyńcie uczniami. Zaczyna od idźcie lub imiesłów tam jest idąc. Zaczyna od tego, że ja jestem władcą, Panem, w związku z tym, kochani, idźcie, musicie zrobić ruch. Kościół nie jest powołany do siedzenia biernego i nierobienia i nie wiadomo na co czekania. Do pośpiewania sobie czy do modlitwy jakiejś. Kościół jest powołany do ruchu. Z nim zawsze obecnym, pełnym władzy, idąc, musisz wykonać ruch. Jeśli tego nie zrobią, reszta zadania nie zostanie w ogóle spełniona. Bo gdyby nie poszli, nie mieliby co robić, wobec kogo robić, bo zostaliby w miejscu. A wiemy, że mieli problem. A wiemy, że mieli problem. Nie chcieli wyjść z jakiegoś powodu, że prześladowania ich wypchnęły. To wiemy. Więc idąc, to jest wymuszenie. To jest przeciwieństwo bierności. Dla Żydów idźcie na cały świat. Oj, to było wyzwanie. Dlatego, że oni rozumieli, że oni są wybranym narodem, a poganie to są nieczyści. Więc dla nich jeszcze mocniejszym było to wyzwaniem. Chociaż zadaję sobie pytanie, a co nas powstrzymuje? Czy jesteśmy w ruchu? Czy jesteśmy w ruchu, czy stanęliśmy? Więc Wszechmocny powiedział, ten, który ma władzę, powiedział, więc idźcie. Nigdy nie zaczynaj zadania Ale zawsze bez tego, który je zlecił. Zacznij od niego, od tego, który zlecił zadanie. Zawsze zacznij. Więc mają iść i co jest celem tego posłania? Co jest celem, a co są metodami? Co to są kombinerki i młotek, a co to jest zadanie do wykonania z tego polecenia dalszego? Co mają zrobić? Mamy tam jeszcze trzy jakby takie nakazy. Chrzcić, wszystkiego nauczać, czynić uczniami. Co jest zadaniem? Co jest celem? Czynić uczniami. Możemy nauczać, możemy chrzcić. Jeśli nie czynimy uczniami, nie robimy tego, nie osiągamy celu. To tak jakby mówić do dziecka, myj zęby, nie wiedząc po co ono to ma robić. I mówimy tylko dla samej czynności, żeby to robiło. Jezus nie mówi do nich, chodzi o to, żebyście po prostu nauczali. Nie, chodzi o to, żebyście czynili uczniami. A w jaki sposób mają czynić uczniami? I dla nas uczniostwo, nie będę tego się dzisiaj rozwodził nad tym, uczniostwo to jest coś, co inaczej rozumiemy niż w tamtych czasach. Jezus nie musiał im tłumaczyć, co to jest bycie uczniem, co to, że jest rabbi, że są jego uczniowie, że oni przebywają z nim, jaki oni mają stosunek do niego. Oczywiście, oni to rozumieli. To byli Żydzi, którzy wierzyli w Mesjasza. Więc Jezus nie musi im tego tłumaczyć, mówi, ale to macie czynić. To jest wasze zadanie. Oczywiście w innych fragmentach zobaczymy, że to przez to uwielbiamy Boga. Tak jest. Ale to jest nasze zadanie na ziemi. To jest bój, który toczymy. Czynić uczniami wszystkie narody, to znaczy bez wyjątku. Nie robić sobie, tymi się zajmę, tamtymi się nie zajmę, bez wyjątku. Choć mówiąc to, jestem prawie pewny, że każdy z was myśli o sobie. I myślisz sobie, to jak ja mam to zrobić? Albo w ogóle o tym nie myślisz, to gorzej. Jeśli myślisz o sobie, to masz prawo myśleć, no to jak ja mam to zrobić? To co ja mam zrobić? Więc czytamy, na koniec zrobię tutaj może małą podpowiedź, czytamy chrzcząc, zanurzając. Oczywiście, że to jest pewien skrót mówiący o tym, że głoście Ewangelię i ci, którzy uwierzą, żeby byli ochrzczeni. Czyli głoście Ewangelię. O kim? Dobrą nowinę? O królu. Przyszedł król, zwyciężył, pokonał śmierć, zmartwychwstał, pokonał śmierć, wraca do Ojca, jest Panem nieba i ziemi. To jest Ewangelia i przyjdzie powtórnie. Oczywiście w pewnym skrócie tutaj dużym to mówię. To się mieści w haśle chrzcząc, czyli ewangelizacja, my dzisiaj mówimy. Misja. To jest zadanie Kościoła. Nie tylko my do środka. To jest zadanie wychodzić do ludzi. Jedno, to jest sposób czynić uczniami przez ewangelizację. Sama ewangelizacja nie jest końcem. Powiedzenie o Chrystusie to jest za mało.
To jest jakiś początek, doprowadzanie rzeczywiście do chrztu. Więc jeszcze raz powtórzę, nigdy nie zaczynaj od tego, co masz zrobić, ale zawsze od tego, który zleca zadanie i słuchając go zobaczysz, o co jemu chodzi, kim on jest i o co jemu chodzi. Bo jak pomylimy cele, możemy być zadowoleni z siebie, ale nie będzie zadowolony ten, który zlecił zadanie. Bo powiemy, ciągle coś robimy. Ale czy robimy to, co powinniśmy? Ucząc wszystkiego, co wam przykazałem. Wszystkiego. Wszystkiego, co ja was nauczałem, co wam mówiłem. Macie uczyć wszystkiego. Tego też. Wszystkiego. Mamy uczyć wszystkiego. Dlaczego? Bo to prowadzi do wzrostu. Czyli tak mówiąc prosto, gdybym ja dzisiaj opowiedział komuś Ewangelię i potem w ogóle nie interesuje mnie on, to nie spełniłem swojego zadania, jeżeli mogę dalej z tą osobą pracować. W jaki sposób pracować? Że ona rzeczywiście uwierzyła w Chrystusa, uznała swoją grzeszność, uznała Boży gniew, uznała łaskawość i miłosierdzie, została ochrzczona, dalej ma być nauczana wszystkiego, ma wzrastać. Każdy z nas ma wzrastać. No to wrócę do tego, to jak to się ma dziać? Czy każdy z nas musi być ewangelistą, nauczycielem, dbającym o wzrost każdego? Jak to sobie wyobrażamy? Widzę. Dziękuję. 15 minut i właśnie ląduję już właściwie. Dziękuję. Mała podpowiedź, zastanówcie się, czy może nie patrzymy zbyt indywidualistycznie na siebie, a może warto spojrzeć przez pryzmat całej wspólnoty. Paweł na przykład w liście do Koryntian mówi tak. Ja zasiałem, kto podlał? Ktoś inny podlał, ale to Bóg daje wzrost. Za chwilkę Paweł mówi, ja położyłem fundament, niech inny uważa, jak na nim buduje. Zobaczcie. Może zaprosisz kogoś na nabożeństwo i tyle możesz zrobić i się zatroszczysz, żeby może gdzieś jakaś grupa była, żeby gdzieś coś... To jest to. Wspólnie możemy zrobić to zadanie. Jezus nie powiedział do 11, każdy z was ma to tak zrobić, a nie inaczej. To jest wezwanie Kościoła. To jest błogosławieństwo Kościoła. Więc Kościół jako wspólnota jest powołana do czynienia uczniami Jezusa. Samemu jest o wiele trudniej, ale razem uzupełniamy te wszystkie braki. Więc zrób to, co możesz. Porozmawiaj, opowiedz swoje świadectwo, bądź sam uczniem i ucz się od innych, zapraszaj, przyprowadzaj, spędzaj czas. Tak, to możemy zrobić, modlić się i wzrastać. Ale pamiętaj, nigdy nie zaczynaj od zadania. Zawsze zacznij od tego, który zadanie zleca.
Boże, pomóż nam rozumieć tą prawdę, że Ty sam najpierw postawiłeś siebie w centrum, pokazałeś siebie uczniom, kim jesteś, chociaż się bali, a z drugiej Cię szanowali, byli naprawdę oddani w takim szacunku ogromnym do Ciebie. I może w naszym życiu też te rzeczy bywają poplątane. Proszę Cię, wzmacniaj naszą wiarę w Ciebie. Pomóż nam nie koncentrować się przede wszystkim na zadaniu, ale na Tobie. I wiedząc, że Ty masz władzę i moc, to właśnie Ty wyposażasz Kościół, by wykonał to wspaniałe zadanie, które nie jest tylko jakimś zadaniem, ale czynieniem innych uczniami Twoimi, nie naszymi, Twoimi. I oby, Panie, byś był uwielbiony przez naszą wspólnotę właśnie w tym zadaniu. Amen.